Czego potrzebujesz, gdy Twój rolnik zaprosi Cię na przykład na takie pole, gdzie nic nie chce rosnąć? Potrzebujesz wiedzy. W sytuacji, gdy okaże się, że takie pole u Twojego klienta, u Twojego rolnika jest kwaśne, potrzebujesz wiedzy o wapnach. Potrzebujesz w pigułce wiedzieć doskonale, które wapno, jaki ma skład, jaką ma reaktywność, jakie ma pochodzenie. To wszystko znajdziesz w Hektar Biznes, aplikacji, którą zbudowałem dla agronomów, dla doradców, dla wszystkich fachowców w sektorze agro w Polsce. Pierwszą tego typu w Europie. Zatem nie zastanawiaj się, tylko dołącz do tego grona ludzi, którzy się znają na swojej pracy. Jak chcesz być coraz lepszy, to musisz współpracować z najlepszymi i musisz korzystać z najlepszych towarów. Produktem, który podnosi Twoją wiedzę, jest aplikacja, którą zbudowałem ja, były handlowiec, były doradca, były agronom. Ta aplikacja to Hektar Biznes, jest ona dla Ciebie. Tam znajdziesz wszystko. Tak jak powiedziałem, w przypadku wapna znajdziesz i skład, i rodzaj opakowań, wszystkiego, co jest na rynku w sektorze wapniowym, i pochodzenie względem skały, i rodzaj opakowań. I w ten sposób, z taką wiedzą wskakujesz do swojego rolnika, wiesz, co mu doradzić, on będzie Ci wdzięczny, a Ty jako fachowiec rośniesz w siłę. Nic więcej nie potrzebujesz.